Witam, z tej strony Masakryczny. W tym filmie chciałbym zaprezentować wam bitwę czołgiem niemieckim poziomu dziesiątego ciężkim Maus. Maus, jak wiadomo, jest to tajny niemiecki projekt. Nazwa taka wzięła się stąd, gdyż yy, trudne było do przewidzenia, że coś większego tygrysa będzie się nazywało myszką. No ale jest to czołg y, dwieście ton, który jak wiadomo dysponuje bardzo dobrym na, na tą grę pancerzem. Bardzo ciężko go przebić, choć w tej chwili no już czołgi dysponują takimi pociskami, które mogą go spenetrować. Na przykład y, obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem na goldzie ma czterysta pięćdziesiąt penetracji, no to to już potrafi go w... nie wiem czy side scrapowanego Mausa w bok przebić, ale potrafi już mu się uprzykrzyć y, życie. Tutaj trochę się zatrzymałem, chciałem zdjąć tego obiekta, strzelić. No miałem te, w tej bitwie takie kapry, żeby strzelić z pocisków y, kumulacyjnych. Jak wiadomo, Maus nie dysponuje dużą penetracją jak na swoją armatę. Jego, y, jego armata posiada obrażenia około czterysta dziewięćdziesiąt y, z penetracją dwieście czterdzieści sześć, czyli dosyć mizernie jak na dziesiąty poziom. Na pociskach yy, podkalibrowych posiada penetrację trzysta dziesięć, która też nie jest dość dużym wynikiem. Niektóre czołgi posiadają takie penetracje na pociskach przeciwpancernych. No tutaj super miejscówka sobie znalazłem właśnie. Nam się ich nie boję, bo tam... No ale niestety pokarał mnie ten N siedemdziesiąt pięć. K W cztery praktycznie nic nie może mi zrobić. S T jeden już ucieka. <laughs> Zdecydowałem się jechać do miasta, gdyż Maus jest czołgiem, można powiedzieć, zadaniowym. Yy, najlepiej sprawuje się właśnie w mieście, na pustym, na otwartej przestrzeni. Artyleria dobije do niego jak nic, bo jak wiadomo posiada prędkość maksymalną dwadzieścia na godzinę, czyli jest bardzo powolny. Właśnie taktyka grania Mausem polega na tym, żeby kiedy nie strzelamy, kiedy ładuje się pocisk, a pociski się ładują dość długo, bo tam kilkanaście sekund, yy, kątować armatą, czyli yy, jarzmo armaty nie może być skierowane prosto w przeciwnika, musi być pod pewnym kątem, żeby odbiło pocisk. No jak tutaj jak widać, pociski yy, podkalibrowe bardzo dobrze przybijają spód S siedemdziesiąt pięć, z czego bardzo się cieszę i robię obrażenia. No w tej chwili już dwa tysiące trzysta, no bardzo szybko zrobiłem dość dużo obrażeń w tej bitwie. No i pierwszy czołg wroga zdjęty. Nasi tutaj praktycznie zdobyli flagę. Trwa walka, ja tutaj <laughs> flankuję Mausem, no tak to dziwnie brzmi na pewno, ale da się, da się. No tutaj mamy po prawej stronie Mausa. No miałem szansę w tej bitwie zdjąć aż dwa czołgi te Mausa. Maus jest też tym specy-, specyficznym czołgiem w tej grze, że za dziesięć zniszczonych czołgów dostaje się tak zwane oznaczenie yy, pułapka na myszy. No tutaj obiekt dwa sześć osiem, dość groźny dla mnie czołg. Obiekt siedemset cztery też również groźny dla mnie czołg. Czekam, aż tu podjedzie, tutaj tak właśnie. No bardzo dobry strzał, on tylko jeden nic mi nie zrobił, tylko zdjął mi gąsienicę na chwilę. Wróg próbuje przyjmować yy, flagę, co na tym trybie bitwa spotkaniowa jest yy, nie jest dobrym rozwiązaniem, gdyż w tym trybie przyjmowanie flagi zajmuje yy, o ile pamiętam, na trzy razy dłużej niż na normalnym trybie. Tutaj I S U. No niestety trafiłem go w okolice jarzma zbyt blisko i nie przybiłem. No tu niestety pff, tak właśnie to się dzieje, jak się obróci bokiem do obiektu dwa sześć osiem. Bardzo dobra penetracja, jak wspomniałem, czterysta pięćdziesiąt na pociskach złotych. Praktycznie już jest po bitwie. Zostały trzy czołgi na czołgów yy, osiem. Próbuje mnie coś tutaj bić ten obiekt, no ja się manewruję, kontuję, próbuję uniknąć obrażeń. Niestety też mu nic nie robię za bardzo. No. Kiedyś ten czołg miał słaby dość pancerz, obiekt dwa sześć osiem, teraz dysponuje pancerzem sto osiemdziesiąt dwa z przodu, który już coś tam odbija. No nasze czołgi niestety zbyt słabo skoncentrowały ogień i ten obiekt jeszcze trochę żyje. Ale ja tu się już nim zajmuję.
No jak widać, kolejny strzał jego, który nic mi nie zrobił. Od przodu Mausa można przebić w bardzo mały brzuszek, można powiedzieć, płytę między gąsienicami, która jest no dosyć mała i wiem, że na przykład da się ją przebić pociskami z Jet Tigera, które mają dwieście siedemdziesiąt sześć penetracji, ale to tak raczej wtedy, kiedy kąt jest, kiedy walimy, strzelamy, ni, strzelamy z terenu niżej położonego niż nadciągający przeciwnik w czołgu Maus. Został już tylko Maus u nich w drużynie, u nas no <laughs> dalej osiem czołgów. Także jadę po następnego fraga. <laughs> No ten praktycznie ma siedemdziesiąt procent życia. Także zbliżam się do niego. Nie jestem sam, także nie ma co się bać. I walczył, ustawił się tak, żeby yy, zajechać go można tylko z dwóch stron. No i tu właśnie przykład strzelania w dolną płytę Mausa. Skuteczny, jak widać. Maus zdążył jeszcze posłać na jednego z moich yy, kolegów z drużyny do piachu. No i tutaj zbliżam się do niego, chcę go zabić, jak wiadomo. Dostał, zostało mało życia, no i patrzcie na to, co się zaraz stanie. BUM! No to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, cześć.